Cześć, jeśli ciągle pędzisz przed siebie, jeśli masz wrażenie, że w ogóle nie umiesz się zatrzymać i czujesz, że zgubiłeś gdzieś po drodze siebie i swoje marzenia, to ja się bardzo cieszę, że tu jesteś, bo dzisiaj powiem Ci, jak zacząć zwalniać. Tak normalnie, po ludzku. Wiesz, większość z nas działa na autopilocie i ja też kiedyś tak robiłam. Rano szybka kawa, obowiązki, praca, dzieciaki do przedszkola i dzień mija, nawet nie wiesz kiedy. A psychologia mówi jasno, kiedy jedziemy na autopilocie, stres rośnie, a koncentracja i nastrój lecą w dół. Badania pokazują też, że kilkadziesiąt sekund uważności dziennie potrafi obniżyć napięcie i poprawić samopoczucie. I powiem Ci jedno, że to wcale nie musi być medytacja. Wystarczy, że zrobisz parę rzeczy po prostu świadomie. Mogą być to zwykłe rzeczy, zrobione wolniej, dlatego mam dla Ciebie prostą propozycję. Jutro po prostu usiądź do swojej kawy czy herbaty. Nie pij jej w biegu, nie planuj nic w głowie całego dnia, nie przewijaj telefonu, złap kubek, weź wdech i poczuj zapach tej kawy. A pierwszy łyk, zatrzymaj się na chwilę, jak ta kawa rozlewa się w twoich ustach. Jaki ma smak? Co ona ci daje? Zapach. Zapach gdzie cię zabiera. To tylko minutka, a taka minutka naprawdę przerywa życiowy autopilot. Daje twojemu mózgowi sygnał, hej, jestem tu, jestem obecny i serio. Naprawdę robi to różnicę na cały dzień. Więc jeśli masz ochotę, to wybierz sobie jedną czynność, którą robisz codziennie zwykle. Może to być prysznic, spacer, cokolwiek by to nie było. I spróbuj ją zrobić po prostu wolniej i świadomie. A jeśli potrzebujesz albo chcesz więcej takich życiowych sposobów, które pozwalają mieć większą uważność i pomagają w codziennym życiu lepiej funkcjonować, to zapraszam Cię, obserwuj mnie. I wiesz co? Mówię Ci to wszystko, bo sama kiedyś byłam w takiej życiowej czarnej dziurze, tej słynnej czarnej dupie, w której niby nie ma wyjścia, jednak wyszłam małymi krokami. Jedną uważną kawą, jednym wolniejszym oddechem, więc skoro mi się udało, to Tobie też się uda. Serio. Wierzę w Ciebie, trzymam kciuki, bo życie jest dobre.